W dzisiejszym filmie przedstawię Ci rozmowę z moim kolegą Kajetanem, którego spotkałem we Wrocławiu w szpitalu na badaniach. Zna się on bardzo dobrze na książkach, dużo bardzo czyta, czytał i od dziecka zawsze interesował się książkami. Więc ta rozmowa będzie przede wszystkim o książkach, o tym, jaką książkę wybrać, w jaki sposób czytać, w jaki sposób nie czytać, jak spędzać czas na czytaniu w taki sposób, żeby był on najbardziej przyjemny i żeby mieć przy tym dobry czas. Więc zapraszam Cię do filmu. Mam nadzieję, że Ci się spodoba i w sumie jestem pewien, że Ci się spodoba, bo bardzo dużo z tego filmu na pewno wyciągniesz, bo ja sam się dużo dowiedziałem.
Czytanie książek no, jest na pewno dla mnie nieobce. Przeczytałem naprawdę wiele książek, więc dla mnie no, to jest raczej podstawa właściwie, bo ja w dzieciństwie to się właściwie poniekąd wychowałem na książkach.
Mhm.
E, Raczej rodzice moi mediów nie dawali. Ja dopiero chyba w piątej klasie bodajże pierwszy, pierwszy telefon miałem, więc książki dla mnie była taka podstawa. No dobra, jeżeli chodzi o te książki. E, Skuteczne czytanie, to podstawa, no to przede wszystkim jaką książkę chcemy wybrać, prawda? No bo e, jeżeli chodzi o wybór książek, no to wiadomo, no czasem e, często się nawet niestety zdarza tak, że na przykład książkę nie my wybieramy, tylko na przykład no, mama nam każe przeczytać, albo na przykład trzeba lekturę przeczytać do sprawdzianu. No jest to na pewno czytanie nieskuteczne, no bo jeżeli my czytamy tylko po to, żeby na przykład mama była zadowolona, czy żeby był sprawdzian napisany na dobrą ocenę, no to chyba to nie jest ani przyjemne, ani skuteczne, ani zrozumiała tekst, więc od tego trzeba zacząć.
No.
Dlatego na przykład wybór książek, tym bardziej jeżeli się zaczyna czytanie, powiedzmy takie regularne, chcemy czytać, no to jakie, jaką książkę, to zależy od naszych zainteresowań. Jeżeli na przykład się interesujemy sportem albo innymi, no to szukamy w tym, w tym, w tej części jakby książek. Różne, zależy też wszystko od nas. My musimy zacząć książkę od tego, żeby to była książka dla nas przyjemna, skuteczna, ale też zrozumiała, czyli musimy na swoim poziomie znaleźć książkę, no i od niej zacząć, bo to jest, to, to jest najważniejsze. No więc jeżeli mamy książkę wybraną, no to przechodzimy do kolejnej rzeczy, czyli wszystkim miejsce i czas. No bo tak jak na przykład, wiesz, telefon, <laughs> Instagram, TikTok można sobie wszędzie, wszędzie sobie odpalić, nie wiem, telefon, wiadomo, autobus, auto na przystanku, a książka to nie jest takie proste, bo właśnie trzeba znaleźć czas i miejsce.
No.
Przede wszystkim czas, to znaczy często niestety się zdarza, że na przykład jak mamy lekturę, to dwudziesta pierwsza czterdzieści pięć, czy musimy wstać o szóstej, dwudziesta druga muszę zgasić światło, te piętnaście minut szybko, szybko, szybko czytam. To nie jest skuteczne ani przyjemne, prawda? Dlatego przynajmniej ten czas, około pół godziny do godziny, powinien mniej więcej wystarczyć na to, żeby książkę po prostu, część książki przeczytać skutecznie. A także miejsce, to znaczy, no właśnie, wiadomo, że można, jeżeli ma się dłuższą na przykład podróż w aucie, no to ten, ale przede wszystkim chodzi o ciszę, Ale także i spokojnie, na przykład sobie usiąść właśnie w fotelu czy w łóżku wieczorem i tym przynajmniej mieć ciszę, zamknąć drzwi, żadnych jakichś tam telefonów, y, komputerów, żadnych rzeczy, żeby mama nam nie przeszkadzała, czy, czy coś takiego. I znaleźć to przynajmniej pół godziny, od godziny, zależy od naszych preferencji, no i po prostu czytamy. No ale jeżeli już, już mamy czytanie, mamy wybraną książkę, no to jeszcze te miesiąc, no,
Mogę przerwać na chwilę? To mówiłeś, żeby czytać y, kiedy? W łóżku, tak?
w łóżku, na fotelu, no, żeby takie miejsce było.
Najlepiej. No, bo powiem ci na przykład, jak ja czy...
No,
Jak ja na przykład czytałem y, kiedyś, to właśnie czytałem tutaj y, sobie przy biurku, akurat mam takie biurko stojące obok, sobie na stojąco coś czytałem i jeszcze jak próbowałem, y, bo wiesz, jak, jak się do szkoły dojeżdża, to ja próbowałem w autobusie, ale powiem ci, na przykład w drodze powrotnej było niemożliwe praktycznie, bo muzyka z góry leci, ktoś gada za tobą i było mega niekomfortowo, więc w takich wypadkach chyba najlepiej się z kimś gada albo coś.
też może być, oczywiście, no, to jest wygodne. No, no, no racja, racja, to prawda. Ale też taką niestety ważną rzeczą właśnie tutaj trzeciego poniekąd punktu dochodzimy. E, Często słyszę, tym bardziej w mojej klasie tak naprawdę, <laughs> że na przykład jak jest lektura, pani tam pyta, jak się czytało, a ja nie lubię czytać książek, ja też nie lubię. Ja się tak zastanawiałem, dlaczego. Ja na przykład lubię, ale chyba znalazłem sposób, znaczy znalazłem powód dlaczego, dlaczego. Gdyż chodzi głównie pewnie o, o media, chodzi głównie o telefon, o komputer. Bo jak na przykład mózg, ja to też o tym fajnie mówiłeś, na przykład mam TikToka, Instagrama, Facebook, co nie? <laughs> Szybkie informacje, kilka sekund kolejne, kolejne, kolejne. Tak na przykład godzinę siedzi na TikToku, co prawda na przykład, i później wracasz, dosłownie kilka minut i wracasz do, przechodzisz do książki, no to mózg jest nastawiony na szybkie informacje. No to jak ty chcesz czytać książkę, jest dość złożoną rzeczą, że trzeba po prostu, tym bardziej takie trudniejsze, ale powiedzmy, że taka spokojna, trzeba po prostu trochę czekać, czekać, trzeba na ten rozwój akcji, trzeba sobie wyobrazić, to trzeba czasu, żeby coś przeszło, a mózg jest nastawiony na to, żeby szybkie informacje, więc nie chce mu się, nudzi się. No i właśnie tak jak moi koledzy mówią, że im się nie chce, oni szybko się nudzą. Właśnie o tym mówię, że, yy, że to jest po prostu bez sensu, dlatego najlepszą opcją jest po prostu na przynajmniej te pół godziny przed czytaniem książki wyłączyć telefon, na przykład pójść, zrobić zadanie domowe, pójść na przykład umyć się, czy coś pomóc mamie. I to na pewno może pomóc, bo wtedy mózg się spokojnie, spokojnie, powoli odchodzi od tego i do książki łatwiej na pewno się będzie zaczyna i później łatwiej się przychodzi, prawda? O to chodzi. No i jeżeli te trzy punkty spełnimy podstawowe, wydaje mi się, że na początek powinno wystarczyć. Późniejsze etapy, no wiadomo, że zaczynamy od jakiejś przyjemnej książki, takiej przygodowej, jakiejś, którym, jaką my lubimy, no to wiadomo, powinno naprawdę dobrze, dobrze pójść. No w przyszłości pewnie jakieś trudniejsze książki, właśnie <laughs> czasem jakieś lektury, które na przykład, nie wiem, staropolskie, że trzeba na przykład szukać jakichś informacji, no to też trzeba znaleźć E, Może trochę inne, ale raczej te podstawy trzy, które wymieniłem, prowadzą do kolejnych trzech, trzech, e, trzech tak naprawdę podstaw książki, czyli przede wszystkim przyjemność czytania, e, ale także skuteczność, to znaczy, jeżeli na przykład jest tam jakieś zawarte informacje, to zapamiętujemy, bo to jest ciekawe, e, albo na przykład no, nawet dla siebie, prawda, <laughs> możemy znać historię, no i zrozumienie, czyli na przykład to, co tam jest napisane, my rozumiemy, a jak nie rozumiemy, no to trzeba poszukać gdzieś naprawdę, e, więc e, o to chodzi. No i chyba takie trzy podstawowe rzeczy, jeżeli chodzi o czytanie. Ja taki się, ja tym mniej więcej się kieruję. E, No i wychodzi po prostu. <laughs> Naprawdę przeczytałem wiele książek, których, e, których no, różnorodne. Wiadomo, że zaczynało się od najprostszych, później szło dalej, dalej, teraz coraz cięższe. No ale dla mnie to jest bardzo, bardzo dobre. No,
Szybko powiedziałeś i dużo rzeczy, ale no wartościowe na pewno.
widać,
Zwłaszcza to, dlaczego ludziom się nudzi.
no,
No, to jest właśnie ta różnica.
no to jest ten problem właśnie. Tego właśnie się od niestety poniekąd odchodzi.
Jest. A też najgorsze to właśnie, że trzeba niektóre aż tak mocno zrozumieć i zwłaszcza to w szkole dają ci jakieś z szesnastego wieku i, i, i to zrozum, nie? I to dlatego też dużo ludzi nie lubi, bo się nauczyli dla, w ten sposób, że książki są trudne, nudne i w ogóle ktoś stary je napisał, a tak naprawdę te nowe są naprawdę najlepsze, jakie mo- mo- czytałem, nie?
<laughs> Właśnie, no, no.
Jakieś takie mądrościowe.
No, racja, racja, dlatego właśnie warto, no, warto zacząć od tych prostych, żeby przystosować się do ewentualnie powoli takie powolne przechodzenie do tych trudniejszych, żeby właśnie jak jeżeli na przykład e, trudna lektura przyjdzie, no to już wiesz, czytałeś wcześniej trochę podobnie trudne, no to już łatwiej przyjdzie, e, jeżeli chodzi o te, e, o te książki. No ja wiem, ja sam też na przykład Pan Tadeusz, e, co czytałem, to <laughs> no nieraz musiałem z- zajrzeć, spytać mamy, czy zajrzeć do, e, do internetu, e, co to znaczy, albo jakiś tam słowniczek był. Wiadomo, no, e, wielokrotnie spotkamy się też w życiu z słowami, którymi albo nie rozumiemy znaczenia, albo źle zrozumieliśmy, więc no, wiadomo, książka to też taka dla mnie e, ważna część wiedzy, bo wiadomo, no, komputer jest, telefon jest, ale ta wiedza napisana, ja się po prostu e, no, no wychowałem na tym, więc dla mnie to też jest takie no, ważne jednak.
Racja. No, a jak... To, a co sądzi właśnie, bo ja też czytałem taki fragment gdzieś na jakimś forum, nie? O tym, o tym, że książki fabularne i książki takie gdzie uczysz się czegoś mądrego.
No.
Obie są bardzo dobre, bo ludzie niektórzy mówią, żeby czytać tylko takie, gdzie ktoś o czymś mówi, coś bardzo mądrego i żeby informacje z nich brać, a się okazuje, że te właśnie fabularne podobno są prawie że jeszcze lepsze, bo bardzo kreatywność rozwijają, a kreatywność też jest praktycznie najważniejszą rzeczą, nie? Żeby być kreatywnym.
No, no właśnie o to chodzi.
Jak ci tam roz... słownictwo ci na pewno rozwinęło, umiesz lepiej mówić przez te różne słowa niezrozumiane, nie?
No oczywiście. Tak, racja, to prawda, ta kreatywność, wyobraźnia, bo rzeczywiście, no wiadomo, można czytać dużo książek takich naukowych, no ale jeżeli na przykład się nie ma tej wyobraźni, tej kreatywności właśnie, e, no to trochę może być problem. Uważam, że rzeczywiście, no racja, te e, może się wydaje, że takie bezsensowne książki, które nic nie wnoszą, wnoszą jeszcze więcej, niż by się wydawało, bo ta wyobraźnia, której naprawdę, czy kreatywność y, aktualnie czasem naprawdę brakuje. Ja w mojej szkole widzę, że właśnie no, telefon niedużo daje, bo to jest e, on no niestety jest zły, znaczy zły, no w sensie tępi trochę tą wyobraźnię, kreatywność, dlatego te właśnie książki w stylu e, fantastycznym nawet choćby tworzą coś ważnego naprawdę i e, widzę, że jeżeli ktoś mm, dużo czyta książek, też czasem potrafi naprawdę coś więcej wiedzieć niż, niż normalna osoba. Więc tak, racja, racja, masz rację.
No. A o czytaniu książek kilku naraz, bo też dużo osób myli to, że jak masz książkę, musisz, nie dość, że masz ją zazwyczaj narzuconą od kogoś, powiedzmy w szkołach, to musisz ją przeczytać od początku do końca, nie?
Mhm.
A ostatnio jak ja powiedzmy czytam, to ja czytam dwie książki teraz naraz, nie? I różne momenty, które akurat chcę, czasami sobie wrócę do czegoś, nie że od początku do końca, tylko właśnie wybieram, nie? Jak tam robisz?
Tak, tak. E, Co do czytania, no ja aktualnie w sumie <laughs> nawet raz to trzy czy cztery się czytało.
No.
E, No bo wiadomo, zawsze nowe dochodzą. Znaczy, tutaj akurat e, jest to do zrobienia, oczywiście jest to dość, nawet nie aż takie trudne, e, ale jeżeli chodzi o osobę początkującą, raczej nie polecam, ale jeżeli daje radę, no to czemu nie? No wiadomo, czytanie dwóch książek też może być skuteczne, no bo na przykład na podobny temat, na przykład jakieś e, sprawy, które są, nie wiem, kontrowersyjne, na przykład czyta się dwa, trzy artykuły, żeby, czy- żeby potwierdzić na przykład daną część. Na przykład w książkach tak samo może być, że e, o czymś podobnym możemy e, na przykład stwierdzić własną opinię. Też właśnie opinia, no jeżeli chodzi o to popularno-naukowe, ogólnie naukowe jest bardzo ważna nasza opinia, prawda? E, Że jeżeli my, no wiadomo, może być jeden artykuł na przykład e, o jakiś tam coś tam, coś tam pisze, że to jest dobre, ale warto też sprawdzić inne artykuły, inne książki na przykład, piszące o czymś podobnym, ale na przykład krytykujące. Trzeba mieć własną opinię, bo no, e, jest to ważne. Tylko takie dwie książki, czytanie książek jest dobre. Oczywiście <laughs> wiadomo, że bez przesady dziesięciu, no nie, nie, nie udźwigniesz.
<laughs>
Eh, Jest okej, no może być.
Ale jeszcze jeżeli chodzi o ciekawe osoby, e, wiesz co, mam taką, znaczy mam możliwość, nie wiem, jeszcze muszę do niego napisać. Może, może, może się zgadamy. Mówię tutaj o moim właściwie przyszywanym kuzynie, którym, e, z którym już się nie widziałem jakiś czas, ale to też bardzo ciekawa osoba, która poniekąd e, jakby taki, e, taką ziarno takiego sukcesu poniekąd zasiała we mnie. E, To Filip, mój kuzyn z właściwie Podkarpacia bodajże. On, no z Podkarpacia, tak. E, On sam właśnie dążył do tego, co poniekąd ty chcesz i, i ja, czyli e, od, odłożenie wszystkich gier, wszystkich e, niepotrzebnych rzeczy, skupienie się na diecie, czyli jak najmniej cukru, jak najlepsze, najlepsze jakby powiedzmy dieta po prostu. Tak samo ćwiczenia, takie po prostu tworzenie sukcesu, także spotykanie dobrych ludzi, dobra, oglądanie dobrych, znaczy dobrych osób, oglądanie, jeżeli się ogląda jakieś filmy czy inne rzeczy, no to ludzi wartościowych, rozmawia się z tym, poznaje. No właśnie to było <laughs> mniej więcej trzy lata temu, kiedy mi on to mówił. Od tego czasu się nie widzieliśmy, ale to powoli kiełkowało, bo już zaczynałem sam też, takie, on takie zasiał we mnie trochę pytanie, czy na pewno to, co ja robię, to dobre jest. Jakoś tak wiadomo, wtedy jeszcze nie rozumiałem z tego, co on mówi, ale teraz jak sobie tak patrzę, to co on mówi naprawdę było świetne <laughs> i dzięki temu naprawdę no, chcę mu podziękować po prostu, bo dzięki niemu osiągnąłem to, co tu gdzie jestem. Rozmawiam z tobą, a ja taką osobę poznać to naprawdę ważna. I chyba dzięki niemu poniekąd też się udało to, co się udało, czyli no, po prostu poniekąd sukces trochę, który, a przynajmniej dążę do niego, żeby ten, więc może jeżeli się uda porozmawiać, to może go nawet namówię, żeby <laughs> wrzucił, skoczył tutaj na Discorda.
No.
Coś się pomyślę, no ja jeszcze do niego napiszę dziś w wakacje.
O no.
Dobrego w sumie końca weekendu i dobrego tygodnia, no to cześć, do zobaczenia.
No, pa, dzięki. Mam nadzieję, że Ci się spodobało. Zapraszam Cię też do mojego serwera Discord, w którym, jak widzisz, mam tutaj takie małe streszczenie tego, co rozmawiałem. I na moim serwerze jest o wiele więcej takich, na przykład streszczeń. Zaraz ci... O, masz tutaj całą bibliotekę tego, przydatnych rzeczy, różnych linków, które mogą Ci się przydać. Wszystko, co interesuje tak na przykład mnie i na przykład Kajetana i kolejne dwadzieścia osób, które są na naszym serwerze. Możemy tutaj też nawzajem sobie popomagać. Jeżeli masz czymś jakiś problem, możesz napisać post i cała nasza społeczność spróbuje Ci w jakiś sposób pomóc. Możemy tutaj, jak widzisz, też porozmawiać o czymś. Można popisać o różnych tematach, więc zapraszam Cię. Jeszcze raz dziękuję Ci, że obejrzałeś ten film i że wyciągnąłeś z niego jakieś informacje. Nigdy nie jest za późno na zmiany. Zacznij dzisiaj, a nie jutro.